Hej, lecą motyle.
O, a pusty kokon motylka jest na liście.
Ja to znajdę.
Dobrze, a Róża i ja rozejrzymy się za różowymi kwiatkami.
No to już. Hej, znalazłem prawie dla mnie.
Ale Donald, to przecież miał być pusty kokon. Powinieneś poczekać, aż motylek sobie poleci. Kiedy motyl wychodzi ze swojego kokonu, najpierw suszy skrzydełka i dopiero wtedy odlatuje.
Są już chyba suche. No już, leć, leć. A tak. A, wypraszam sobie.
Znalazłyśmy ten różowy kwiatek! A, Donald? O, jaki śliczny kokon! Możemy go wziąć?
Świetnie wam idzie, dziewczyny! Znalazłyście różowy kwiatek oraz kokon motyla.
Brawo!
O, jaki prześliczny różowy kwiat!
Brawo, Daisy! Teraz trzeba się zastanowić, jak można przenieść krople wody z tego wodopoju.
Na pewno coś wymyślicie. W tym czasie ja i Eli pójdziemy poszukać kryształu.
Tak zróbmy.
Chodźmy, Eli!
Hej, możemy nabrać wody przy pomocy tego liścia.
Goofy, jesteś genialny! Patrz! Właśnie znaleźliśmy pusty kokon motyla.
Prawdziwy kryształ poznamy po tym, że jest bardzo błyszczący. <gasps> Może tutaj coś znajdziemy.
Co to było? No. Przepraszam. To jest bez sensu.
Mm, nie widzę tu ani jednego kryształu. Eli, a ty coś masz? Eli? A niech to! Gdzie ona jest? Idę powiedzieć Mikiemu.
Mamo, słyszałem straszny hałas.
Straszny hałas? Gdzie?
W jaskini. Nie chcę tam wchodzić sam.
Dobrze, że mi powiedziałeś. Będzie nam raźniej to sprawdzić razem.
Eli!
Miki!
Cześć, ekipo! Szukamy słoniątka.
Poszukamy razem z wami.
Co? Idź sobie.
O, chwileczkę, Donald. Może las deszczowy chce nam coś powiedzieć.
Chodźmy za różą.
Mówiłem, że słyszałem dziwny hałas.
Las deszczowy chce, żebyśmy tam weszli.
Róża tak samo.
Wyjdźcie, ja zaczekam.
Sprawdźmy, skąd dobiega ten dźwięk.
Tak trąbi Eli.
Bo to ona!
O, rety! Jak możemy się do niej dostać?
A spróbujmy tu przynieść kłodę, na której siedzi Donald. Spokojnie, Eli, zaraz cię stąd wyciągniemy. Donald, mogę zabrać kłodę?
Jasne.
Chodźcie tu wszyscy, podnieśmy ją razem. Uch, jest za ciężka.
Jej, mrówki to siłaczki.
Tędy, proszę, mrówek. Dzięki wam za mrówczą pracę.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.